No i co też tu zrobiła matka? To są taśmy kurierskie. Zawiesiłam je na drapaku, przypięłam klipsem razem z zabawką. No i jest teraz testowanie. O, nawet szefu tutaj zagląda, może się skusi, a nawet, a tam z kolei Miłoszek. O, Miłoszek chce bliżej obadać. W tym samym czasie Dobronia z Boguniem bawią się. A na kogo patrzy szefu? O, Alunia. Alunia przyszła, ale chyba nie przyłączy się do zabawy. Za to możemy ją zobaczyć z bliska. O, to jest Alunia i jej piękne sarnie oczy. Dziękujemy, Alunia. A tutaj Miłoszek postanawia obwąchać, ale też trochę popróbować tych taśm, ale ostatecznie na placu boju zostaje sam Boguś. No, w końcu zabawki są dla dzieci. No i Boguś również próbuje a to łapką, a to ząbkami, a to obwąchać troszkę. No i pewnie sobie myśli, co to jest, taki długi makaron tu wisi, ale nie smakuje jedzeniem. No to co to są za nitki tutaj? Może to jakieś są sople? O, nawet królowa zagląda. A może to robaki są takie, co się wiją, takie białe glisty paskudne. A może dżdżownice? O, to jest gąsienica, to na pewno to zielone. Ja wam tu dam paskudne insekty. Tak się tu wić nad Bogusia nosem. O, znowu królowa. Boguś cały czas w akcji przeciwko paskudnym jakimś insektom. To było wczoraj. Taśmy wiszą dalej i dalej budzą kocie zainteresowanie.